Ja tu jeden typ. Uważaj Franki, uważaj Franki!
Ej, to weźcie im zajmijcie na górze, ja się zaloguję i spierdolę.
Dobry gracz.
Czekaj, mordo.
Fartem, mordo, z fartem.
Poleciał na sam dół, ty. Nie podpuszczam was, ale nie wbijecie tutaj. Kto, kto nie śpi? O kurwa. Jeżeli ciebie też wkurzają alerty, które wyświetlają się co pięć sekund na całym ekranie, to, yy, to zostawcie łapkę w górę. Ciekawe, ile osób to też denerwuje. Yy, no i zapraszam do materiału dzisiejszego. A i, i Franki do nas dołączył. Będzie ciekawie.
Ty pan, chodźcie do
Jakie Z? Jakie Z?
No to Buzkaa, bijamy się, o?
Jakie Z właśnie?
On grubas mi komentował filmy.
Ale to jest sektor, ej Maras, ty przechodziłeś za sektor?
Bo jest jakiś, jest,
Ej, Plecy, Maki, Maki, plecy.
Ej, nie, tu jest.
Gruby tam jest.
Jaka gildia? Makin...
Pomóż Norbix, mamy z nimi sojusz, z tą gildią mamy sojusz.
Ale gdzie ty jesteś?
No w fosie tych gildii.
Ale jakiej?
Ej, no to ja mam jeden na jeden strzałkę.
Dex, gonisz kogoś?
Tak, ja strzałkę.
Ej, to chyba tu gdzieś.
Lump, jestem w gildii Lump.
Ej, tu jest, tu, tu jest T P.
A ja nie jestem na B S M
K. M K.
Ej, dojeżdżamy, dojeżdżamy, no
Buzkaa, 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 Buzkaa tutaj.
No.
Ale U B S M K?
No tak.
Spadł, spadł,
Spadł, no to tu gdzie spadł, tu gdzie
Typ, typ, typ.
Buzkaa kordy daje.
Buzkaa, klepiemy.
E, kordy tysiąc sto trzydzieści na minus tysiąc pięćdziesiąt.
No co?
Z koksa.
Bo mnie dojedzie, dojedzie mnie, w fosie Norbix, skacz mi pomóż, to jest jeden typ i to nie jest od nich z
No dawajcie, dawajcie, dawajcie do tej fosy. Dawajcie do tej fosy. Ej, ktoś cię kobluje tam, kurwa.
Zakoblowałem.
Dawaj go, napierdalaj go, napierdalaj. Wyjebał się. Nie mam, nie mam pereł, nie mam pereł. Masz, masz perłę, Fiki? Fiki, masz perłę? Rzuć mi, rzuć mi perłę. Dawaj, dawaj, wpierdalajcie tam do niego. Kurwa.
Boże, proszę was.
Kordy, Maras, ja pomogę. Kordy. Maras.
Fiki złapiesz, tak? Odsuń się. Złapałeś?
Maras.
O! Chodź, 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 kurwa.
Wyłącz.
No nie można, ten się zbugował. Daj mi perłę, daj. Daj mi.
Dawaj.
Ej! Bigo, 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 bigo!
A, zakoblował mnie, jo?
Dobra, okej, ja idę do Marasa.
Lecimy.
Maras, Maras, rzucam ci koksa.
Maras, Maras, masz wyjście do góry, Maras możesz się bugować, Maras możesz się bugować.
Nie
Wjeżdżam! Ja wjeżdżam, wyjechałem tam. Wjeżdżajcie, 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 wjeżdżajcie wszyscy!
Ja nie mam knoka.
O, komuś coś padło, komuś coś padło! Temu czemu, czerwonemu!
Typy tam są, uważaj, typy tam są.
O kurwa, bym zlizał, gdyby nie to...
Buźka zakloduje.
Ej, o co, odsuńcie się, odsuńcie się! Tu ten typek ucieka!
To może zaklodować.
A to
To może zaklodować.
Typ spierdala jeden. Kurwa, gdyby nie te lagi.
Nie mam pewnie.
Ci spierdalają.
Ale ja potrzebuję.
To jest lawa woda, to jest lawa woda, nie wbijajcie.
Ej, Buzkaa, Buzkaa, ej, Fiki, weź szybko perłę, bo ja nie mogę stąd wyjść.
Pomóżcie mu, musimy mu rzucić, kurwa. Ma ktoś perłę? Ja nie mam, ja nie mam.
Ja piszę spawn, lecę, bo muszę knokać.
Ej, dobra, lecę, lecę spawn, lecę, lecę spawn.
To dawajcie, dawajcie.
Ej, dobra, podacie mi teraz.
Rzuć mi koksa.
Dobra, trzymaj grupę, trzymaj mój. Ale oddaj mi, jo?
No tysiąc sto dwadzieścia dziewięć na minus tysiąc. Rozumiesz?
Kobluję.
Maras, widzisz, kto tu wbił?
No mat bił, kurwa, maciora wyjebana.
M K, ja się do ciebie tepnę, okej?
Pi pisałem.
Ja jestem daleko, jestem minus pięćset na minus pięćset, bo
Się stąd tepać nie mogę! Ej, wbili do mnie, wbili do mnie!
Ej, do mnie też.
Frajer.
Do mnie też,
Mat, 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 broń mnie, dziękuję.
Buzkaa, Buzkaa, cofnij się, cofnij się.
Wróciłem się, wróciłem się.
Ja seta nie mam.
Chodź, Sison, lecimy.
Cofnijcie się.
Uważajcie, tam nie wchodźcie, tam do środka nie wchodźcie, bo oni mogą mieć kurwa...
Ej, nie, Buzkaa, cofnij się potem, tu gdzie się wchodzi, tu gdzie się wchodzi, do Kuboida, pomóżcie mi.
Wiesz gdzie?
Dobra, wracam.
Dopierdolą.
Jestem, jestem, jestem.
Chodź, Sison, chodź.
Dobra, chyba trzeba spierdalać stąd, co?
No ale no nie możemy uciec.
Tam jest w jednym miejscu, kurwa, na dwieście siedemdziesiąt stopni. Chyba jest zjebane z guzikami, stary.
Ej, jakie tam forty są, wiesz?
Ja
Ja, ja, tysiąc sto, tysiąc sto na, na tysiąc. Minus, minus.
Odsuń się, odsuń się, bugujcie się.
Ale ja makra nie mam, kurwa.
Maras,
No Markas, kurwa, tysiąc lat grasz w tą grę.
Szybko powiesz, to masz, to jest instant, bierzesz i F.
Ja się do niego pierdoliłem.
Ej. Czemu
Jezu.
Ej, na, ej, na jakim kanale?
Maras, idę do ciebie.
Kanał szósty.
Jaki kanał szósty?
Kółkiem. No kanał sześć jest nazwany.
Kurwa, strzelałem z łuku.
Dobra, dziękuję. Nie mogę.
Ale są kurwa lagi.
Maras, pomóż.
Nie możesz.
Błąd, błąd mi wyskakuje.
Ja się bijemy, tylko że ja już seta mat nie
Ej, na
Kurwa, nie da się tu wybugować.
Ej, tutaj Sison, nie bij się.
Halo, halo.
Mat się z nim, ja seta nie mam.
Ty nie bij się z nim.
Jak to jest gildia, to jest B M W?
Się z nikim na razie nie bije.
Ale nie, nie ma tu, jest guzik jednak.
Ja się zbugowałem, tutaj, tutaj.
Co ja nie bij się z nim.
Pomóżcie mi.
Alun, a ty się klepiesz gdzieś?
Tu?
Nie, is, is involved
Jaka to jest gildia, to jest B M W?
Nie, kurwa, to jest o wiele dalej, no tysiąc sto na minus tysiąc.
Biegnę, biegnę, biegnę.
Buzkaa, masz ty
Nie idź do mnie, Seta!
Co mam?
Ty, ja mam szóstkę przy sobie, Sison, daj mi szybko
E, dwóch mnie klepie, Maras. Dzięki za pomoc.
Faktycznie są.
No to wjeżdżamy, kurwa.
No to ja już się biję z nimi.
No to ja też się biję, no.
Ej, tepnij mnie ktoś, gdzie wy jesteście?
No pod kubem! Na patelni naszej.
Naszym.
Polizał, polizał!
Nie.
Buzkaa mnie fokusuje.
Nie zabiłeś nikogo.
A może ten, Friendly Fire włączymy, co? Czy nie?
Dobry pomysł.
Naprawdę?
O, to jest klepka.
Buzkaa, ty się bijesz z typem, a typ na koksie.
No ja też jestem na koksie.
Ja też jestem na
Mi się z dźwiękiem zjebało, wiecie?
A jestem chujowy już w tej
Chcę orać.
A drzewkary. Ile typa ja mam lagi?
Jak drzewkary? Oni mają przewagę na drzewkary.
No i chuj, no właśnie gówno mają, bo lagi są jakieś, czemu?
Drzewkary.
Maki ma homa na drzewkarze, nie?
Są, bo...
Ja też mam homa na drzewkarze.
A można kilka homów mieć?
Ta, jeden, jeden, jeden.
Tak. Chyba.
No jak masz V I P a, to
Może mieć jeden.
Fokus, fokus, fokus.
Typ spierdala, ty, zbliża.
Ten, ten, ten.
Buzkaa, no nie, nie,
On
Ej.
Ej, to zostaw, jeden na jeden z nim
Ej, odpuśćcie go, on ma osiemset rankingu, wy chcecie go naprawdę klepać?
No sety.
Ja go chcę klepać, bo ja mam dziewięćset.
Dawaj,
Ja mam też dziewięćset.
Może ktoś knoka?
F F włącz, no. Dobra, jest To się, jak
To jest.
Aha, no lagi.
mamy F F, to go dojedziemy, dojedziemy go. Zora. On...
Perła, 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 perła rzucił.
Leć.
Nie, jeszcze nie rzucił chyba.
Kurwa.
Ale mam...
To jaka tyrka tu jest chora, kurwa, nie? Chore gówno w chuj.
Tu można tego.
Dawać, dawać, napierdalać.
Pamiętajcie.
Kurwa.
Jedno.
Rzucił perłę.
A to jest ich Kuboid?
Nie, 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 właśnie że nie.
Gdzie on rzucił?
Na, na Kuboida.
Na, na tą platformę.
Nie mogę go sięgnąć.
Ale Stary, patrz.
No ja.
Wbijam się w nich.
Ich jest chyba.
Dostał.
Trudno się to.
Dobra.
To nie, nie ma tu już nikogo ze mną? Aha.
Pan go.
Ej, ucieka do Kuba.
Dobra, gitara. O kurde, cofnąłem.
Ej, on wszedł, takie mają amerykańskiego bardziej kuboida, wiesz?
Ja ci pokażę, ty.
Kurwa, bez
Cofnęło mnie.
I dawajcie go, dawajcie go.
Gdzie?
On chce już spierdalać. Ja pierdolę, perłę rzucił. Wjeżdżajcie, wjeżdżajcie za nim, wjeżdżajcie, wjeżdżajcie za nim.
Stój! Quake,
Przyjmuję go!
Quake, stój.
Aha, to mają nogi, to mają na nogi, to jest kurwa.
Ej, bo tu jest jakaś beczka, czekaj.
No chuj, za nim.
Dawaj, dawaj, tu jest kuboid!
Ale
No, ja was, ja cię wrzucę, ja cię wrzucę tam. A nie, tu jakiś typek jest.
Dawajcie kurwa, czemu? No ja pierdolę.
Kurczę.
Mogliście wjeżdżać.
Ajajaj, biją mnie, biją mnie, ej, skaczcie!
Okej.
Syntetik nie skacz.
F F tylko wyłączcie, co nie? I chodźcie tu.
Ja sobie perełki wziąłem.
Syntetik nie skacz.
F F chyba.
Wjeżdżajcie! W razie czego za nim do końca wjeżdżajcie, kurwa.
Ja nie mam perł, więc...
Uważaj.
F F włączyliście?
Nie wiem, co chyba.
Włącz, włącz.
No kurwa, wiedzie.
Weź się się
To jest kilofa.
Weź włącz.
Ja do żółwia wjechałem, biję się w żółwiu.
Pierdolisz.
Dobra.
Nie, żartowałem.
Creeper jest.
Ale wyszedł typ, wyszedł typ, wyszedł typ, wyszedł typ.
Nie wysadzę. Oni się kublują, stary.
Uważaj beczkę.
Ej, chodź, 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 Creeper.
Kordy do was.
Buzkaa bije się szybem jak coś.
No dobra, lecę.
Zona na dwadzieścia osiem sekund.
Strony majtki ma, kobluje się, kobluje się. Dawać go, dawać go, napisz tego. Chuj, kurwa, masonie pierdolony, wisz to picie.
Będzie koksa.
Wchodź w niego, wchodź, ale chuj, wchodź w niego. Dużo jest, pa, kolega chce mu chyba pomóc.
Gdzie wy jesteście?
Ty, bo tu ucieka.
Ja mu koledzy zaraz pomogę.
Dawajcie, dawajcie tego liżę. Ej, ej, biegnie pod wejście, biegnie pod wejście, Maras, bierz go.
Nie ma chuja,
Dobrze.
Ja kryję,
skurwysyna.
Kurwa.
No wejdzie tam się schowa. Za chuja mu nie dam.
Panowie!
We włącz.
O kurwa!
Ej, ej, ej!
Ale lagi są.
Musimy tak, tak powiedzieć, Po dupie nie dostać, co nie?
Klokajcie się, klokajcie się.
To jakieś guziki, więc uważajcie.
Kurwa, ta rzuca jeszcze.
Rzućcie sobie te kowadło, biedaki.
Ej, zgłośmy ich, że mają takie rzeczy.
No właśnie, bo coś takiego jest zabronione.
Pozona kurwa mam.
Klokajcie się. Halo? Halo? Zajebiście. Co się stało? Co się stało? Halo? Co jest do kurwy? Zajebiście. Aha. Kurwa, co się stało?